Wata w tłumniku. Jeszcze nigdy jej nie wymieniałem. To będzie pierwszy raz w sumie. Ta wcześniejsza wata miała około z dwieście motogodzin. Może coś koło tego. Tego tłumnika w ogóle nie ruszałem. Jedynie czyściłem go w środku. Ale ten cały osad i nagar został na nim, bo to trzeba byłoby skrobać. Trzeba ten płat odmierzyć na szerokość tego wydechu akurat. W niektórych miejscach ta wata po prostu nie chce wejść za bardzo. Ten cały wydech był czyściutki, ale trochę oleju pozostało w tych wszystkich kątach. I przez brudne rękawiczki po prostu ubrudziłem teraz całą, cały ten wydech. Ale wygląda dosyć w porządku. Waty jest dużo i jest dużej upchniętej. Wydech jeszcze raz się umyję najwyżej zmywaczem. To wszystko jeszcze trzeba zobaczyć, jak ta końcówka wchodzi. To powinno iść chyba bodajże w ten sposób. Tak.
To wszystko trzeba teraz docisnąć. Ten cały wydech jest teoretycznie złożony. W tym miejscu tutaj jeszcze brakuje takiego uszczelniacza, który idzie na zewnątrz i uszczelnia, żeby piach nie dostało się do środka waty. I tu jest taka śrubka. Będę musiał zamówić. W pierwszym odcinku, jak było pokazane, jak ten drut wchodził w głąb tego tłumika, dlatego że nie miałem tej śrubki. I będę musiał ją zamówić z K T M sklep. Tam to chyba około dwadzieścia złotych, więc nie problem. Póki co to zostaje tak jak jest. Jeszcze go sobie tylko odtłuszczę. Tu jest cylinder. Umyty w dimerze, cały w oleju był. I tu w sumie ciekawa rzecz, bo tutaj odkręciłem ten zawór wydechowy. I on wcale nie jest w takim koszmarnym stanie, jak myślałem. Przez dwieście motogodzin nikt do niego nie zaglądał, tak samo jak do wydechu. A tutaj wszystko jest czyściutkie, nawet nagaru nie ma. Zresztą pokażę to wam. Nic w nim nie czyściłem, po prostu tylko te śrubki przykręciłem. Wiadomo, musi być trochę oleju. No bo to jednak leci z odmy, bo tu jest odma, która odprowadza ten olej. Ale żadnych śladów nagaru ani nic nie ma. Zawór pracuje ładnie i płynnie. Nic się nie przycina. Więc podejrzewam, że z cylindrem nie będzie problemu. Tam już pisałem do Wojtali Garage w sprawie tego cylindra, czy mi go zrobią. To tam napisali, że trzeba wysłać tak samo zawór do nich. W częściach już ściągnięty. I oni wtedy dostosują ten zawór pod tuleję. Więc będę musiał to zdemontować. Tu jest jedynie taki mały nagar. To sobie wezmę takim małym flexem. Do tego flexa przypnę druciaka i przelecę to. Może to wtedy zejdzie, ten nagar. Wyczyściłem cały bak. Wszystko miało być ładnie, pięknie i tak dalej. Ale nie pomyślałem o tym, żeby ściągnąć karbonową osłonę z baku. No i pod tym jest błoto. Zresztą zaraz to wam pokażę. Jest taka karbonowa osłonka, która chroni bak, żeby się nie przedłubał. I w ogóle nie przypominamy, że pod tym może znajdować się takie coś.
Tą osłonkę już umyłem. Teraz został mi bak. I tak go będę mył od środka, bo nie wiadomo, co tam się znajduje. Ale zakryję sobie to, to wszystko. Założę tą osłonkę karbonową. O, w baku widać, że tak jest trochę brudu. To potem będę musiał go wypłukać. To nie wiadomo, jakie paliwo było na stacji też. To jest akurat lewy boczek. Czy prawy. Tak obecnie wygląda K T M. Ta rama jest cała rozebrana. Przygotowana już do malowania proszkowego. Jest odtłuszczona i cała wymyta. Na początku będzie trzeba ją tak wypra-, wypiaskować. I jeszcze te śrubki wszystkiego rodzaju muszę poodkręcać i ponumerować, gdzie one są, żebym potem nie miał problemu z dopasowaniem śrubek. Ogólnie prawie wszystkie te elementy motocykla już umyłem. Na przykład tak wyglądają obecnie półki lagów. Błyszczą się wręcz. Były myte tylko dimmerem. I całe błoto zeszło w jakieś dwie minuty. I tu jest ten wahacz. On tak samo jest umyty i otłuszczony już. Tutaj wrzucę zdjęcie, jak on wyglądał wcześniej.
Przy okazji zdemontowałem te wszystkie łożyska, tulejki i tak dalej. Wyczyściłem i nasmarowałem nowym oliwą. Tak samo bak jest wyczyszczony całkowicie. Ciężko było się pozbyć tego piachu z środka.